W wiadomościach omówimy głośne rozstanie aktora Dariusza Wieteski, które przez dekadę wydawało się wzorowym związkiem. Usłyszycie o kulisach rozwodu, aktualnej sytuacji osobistej gwiazdora oraz zaskakujących doniesieniach o jego relacji z młodą influencerka Arią Martel. Bądźcie z nami, by poznać szczegóły. Od jakiegoś czasu media interesują się życiem prywatnym Dariusza Wieteski, a szczególnie jego rozwodem, który zaskoczył wielu fanów. Dla wielbicieli aktora było to prawdziwe zaskoczenie, ponieważ jego związek uchodził za jeden z bardziej harmonijnych i trwał już 10 lat. Teraz Dariusz postanowił ponownie podzielić się swoimi refleksjami na temat rozstania, wspominając, że ten proces zaczął się w jego myślach już dużo wcześniej. Rok później pojawiła się nadzieja, że może jeszcze nie wszystko jest przesądzone. Na początku 2024 roku portal Show News doniósł, że dotychczas nie ustalono daty pierwszej rozprawy rozwodowej. Niemniej jednak, już w maju Zawadzka w rozmowie z Faktem potwierdziła, że do rozwodu doszło i wszystko zakończono formalnie 30 kwietnia. Prędko wyszło na jaw, że to właśnie Dariusz skłaniał się ku zakończeniu małżeństwa. Z komentarzy wynikało, że miał niełatwe przeżycia z Ulą, swoją żoną. Ula, będąc jego menadżerką, była podobno bardzo zazdrosna. Dariusz czuł się przy niej nieco przytłoczony. On, zawsze pogodny i towarzyski, kontrastował z jej bardziej zdystansowanym podejściem do ludzi. Przez długi czas aktor powstrzymywał się od publicznego komentowania swoich prywatnych spraw. Dopiero w listopadzie, podczas rozmowy z magazynem Życie na gorąco, przyznał, że wszystko jest już na swoim miejscu. Porównał swoje doświadczenia z życiem wielu współczesnych mu ludzi, stwierdzając, że rozwód nie jest niczym nadzwyczajnym w obecnych czasach. Podkreślił, że nie będzie na siłę poszukiwał nowej miłości. Obecnie, w wieku 48 lat, Dariusz wydaje się odnajdywać wewnętrzny spokój i poczucie wolności. W wywiadzie dla Twojego Imperium wyznał, że żyje w taki sposób, jaki mu odpowiada i że ma jeszcze wiele ambicji do zrealizowania. Kilka tygodni później Wieteska zaskoczył wszystkich, pojawiając się na gali TikTok Awards 2024 roku w towarzystwie Ari Martel, coraz bardziej znanej piosenkarki i influencerki. Aria gruntownie buduje swoją pozycję w mediach społecznościowych, na Instagramie ma ponad 160 tysięcy obserwujących, a na TikToku 450 tysięcy. Wspólnie opublikowane zdjęcie z gali sugerowało bliską relację, lecz sami zainteresowani nie zdradzili, jakie są ich wzajemne uczucia. Niedługo potem Dariusz ponownie zaczął mówić o byłym małżeństwie. Przyznał, że towarzyszyło mu uczucie niespełnienia, wspominając nadzieję, jakie miał, biorąc ślub, był wtedy przekonany, że to związek na całe życie. Jednak z czasem uświadomili sobie, że ich priorytety znacznie się różnią, co doprowadziło go do złożenia dokumentów rozwodowych. Opowiedział o tym w programie Ja Wysiadam, podkreślając, jak wielki wpływ miały na jego życie te wydarzenia.
Podczas rozmowy wspomniał mimochodem, że doprowadzenie sprawy do końca zajęło mu całe 2 lata, co było bezpośrednio związane z wyjątkowo długimi kolejkami w warszawskich urzędach. Nawet brak wyznaczonej daty rozprawy był wynikiem nie osobistych prób ratowania związku, lecz po prostu dawno zaplanowanego terminarza instytucji. Podkreślił jednocześnie, życząc swojej byłej małżonce wszystkiego, co najlepsze, aby mogła się realizować w wybranej przez siebie dziedzinie, że jego pragnienia podążają inną ścieżką. Wyraził otwarty zamiar stworzenia rodziny i posiadania dzieci, podkreślając, że są to jego najważniejsze życiowe cele. Jak sam wyznał, refleksje nad tym tematem towarzyszyły mu już od niemal 20 lat. Przypominając sobie czasy, gdy był maturzystą, ujawnił, że to właśnie wówczas poczuł pragnienie posiadania rodziny i dzieci, widząc w tym źródło osobistej realizacji i spokoju ducha. Uważał, że posiadanie rodziny wprowadziłoby do jego życia stabilność i wewnętrzny spokój, te odczucia towarzyszą mu do dziś. Obecnie Wieteska z dużym zaangażowaniem oddaje się swoim zawodowym projektom oraz aktywności fizycznej, podkreślając, że prawdziwa miłość pojawi się naturalnie w odpowiednim momencie. Refleksje nad przeszłymi doświadczeniami oraz intensywne zainteresowanie mediów jego życiem sprawiają, że ostrożnie podchodzi do ujawniania jakichkolwiek szczegółów dotyczących potencjalnych nowych związków. Planując kiedyś założyć rodzinę, zakończyło się to jednak niepowodzeniem i rozłąką. Gwiazdor znany z ekranów TVP przeszedł już przez rozwód, koncentrując się teraz na nowym etapie swojego życia.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.